Cześć, Michał Pisarski i Redmi Note trzy Pro, smartfon firmy, której nazwę można wymówić przynajmniej na dwadzieścia sposobów i co najciekawsze, wszystkie są błędne. Nie jest to może najnowszy telefon chińskiego producenta, ale dopiero od niedawna kupimy go oficjalnie w Polsce. Wiele osób uważa, że to najlepsze urządzenie w swojej kategorii cenowej, więc postanowiłem to sprawdzić. Co skłania większość użytkowników do wyboru tego właśnie modelu? Jego wysoka wydajność. Sześciordzeniowy Snapdragon sześćset pięćdziesiąt oraz dwa gigabajty RAM to nie jest pakiet, którego oczekiwalibyśmy, płacąc za telefon takie drobniaki. Ten sam procesor napędza przecież dwukrotnie droższą Xperię X. Tu system pracuje płynnie, to wręcz oczywiste, ale Redmi Note trzy nie dławi się również trójwymiarowymi grami, obróbką zdjęć i ogólnie rzecz biorąc niczym, co może być Wam potrzebne podczas codziennego obcowania z telefonem. Moc obliczeniowa to dla Was najważniejsza wytyczna przy wyborze nowego urządzenia, a Wasz budżet jest trzycyfrowy? Po prostu musicie dodać ten smartfon do listy najbardziej godnych rozważenia. Czytnik linii papilarnych Redmi Note'a nie oferuje żadnych dodatkowych funkcji, ale ma odpowiednią wielkość i umieszczono go na tylnej ściance urządzenia, w miejscu, do którego nasz palec wskazujący wędruje naturalnie. Poza tym skaner jest zawsze aktywny, więc nie musimy go klikać, a do tego właściwie się nie myli i pracuje zaskakująco szybko. Jak powiedzieliby przedstawiciele firmy Apple, to po prostu działa.
Just work.
Nie będę kłamał, nie jestem wielkim fanem wyglądu Redmi Note'a. Urządzeniu brakuje unikalnego charakteru, a jego duża bryła nie prezentuje się zbyt atrakcyjnie. Smartfonowi nie mogę odmówić jednak solidnej jakości wykonania. Obudowa została przyzwoicie spasowana i pewnie spoczywa w dłoni. Duży plus stanowi metalowe wykończenie, choć na górze i na dole znajdziemy trochę plastiku. Przyciski na bocznej ściance są rozsądnie rozłożone i klikają się sprawnie, a w przyciskach funkcyjnych nie zapomniano o podświetleniu. W smartfonie za więcej niż powiedzmy tysiąc dwieście złotych to standard. Na tej półce cenowej spora zaleta, o której warto wspomnieć. Nakładka na system Android sześć zero o nazwie M I U I osiem daje nam dostęp do wielu ciekawych funkcji, których na próżno szukać u większości konkurentów. Co powiecie na wydzielenie w smartfonie drugiej odizolowanej przestrzeni z osobnym pulpitem i aplikacjami? Albo na utworzenie kopii aplikacji, która pozwala nam na wygodne korzystanie z niej z kilku różnych kont, do tego blokowanie programów hasłem, zaawansowane ustawienia uprawnień, tryb czytania, uniwersalny pilot na podczerwień, obsługa motywów i wiele, wiele więcej. Warto dodać, że cały ten kombajn wcale nie wydaje się przeładowany i jest bardzo intuicyjny w obsłudze. Akumulatora o pojemności cztery tysiące miliamperogodzin nie powstydziłyby się współczesne smukłe laptopy. Jak nie trudno się domyślić, w smartfonie zapewnia on satysfakcjonujący czas pracy. Dwa dni, jeżeli tak jak ja nie stronicie od oglądania na niewielkim ekranie filmów i przeglądania sieci. Jeśli zawsze chcieliście obejrzeć jakąś dziesięciogodzinną pętlę na YouTubie, albo na przykład zrobić sobie maraton dziewięćdziesięciu odcinków Pana Apki na jednym ładowaniu, właśnie znaleźliście swój wymarzony telefon.
Do omówionych już zalet dochodzą jeszcze port I R, slot na karty pamięci, radio działające niezależnie od zestawu słuchawkowego i żyroskop. A to wszystko za niecałe tysiąc złotych. Wiem, że taniej sprowadzić z drugiego końca świata, ale kupując sprzęt w polskiej dystrybucji mamy pewność, że obsługuje on ważne w naszym kraju pasmo L T E osiemset megaherców. A to i tak znakomita cena. Tak jak mówiłem, Redmi Note trzy może i nie ma szans na zdobycie tytułu mistera smartfonów, ale w moim prywatnym rankingu budżetowców na pewno jest na podium. Znowu to samo. Dlaczego znowu mi to robicie? Redmi Note trzy to kolejny z testowanych przeze mnie smartfonów pozbawionych N F C, więc możemy pożegnać się z szybkim parowaniem urządzeń, wygodnym inicjowaniem przesyłania plików i płatnościami zbliżeniowymi za pomocą telefonu. Ja wiem, że niektórzy z Was przymkną na to oko, ale dla mnie N F C jest dość istotne. Brak N F C? Istne średniowiecze. Wyświetlacz to teoretycznie kolejna cecha Redmi Note'a, która wyróżnia go z chmary innych budżetowców. W końcu mamy tutaj pięć i pół cala oraz rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt pikseli, prawda? Powiem więc, że parametr P P I to nie wszystko. Wprawdzie trudno dostrzec na wyświetlaczu pojedyncze punkciki, ale widziałem już wiele ekranów z mniejszą liczbą pikseli na cal, które robiły lepsze wrażenie. Tu brakuje odpowiedniego kontrastu i nasycenia barw, a widoczność w słońcu jest wystarczająca, lecz nie zachwyca. Jeżeli kupicie trójkę, pewnie szybko przyzwyczaicie się do tej niedogodności, ale miejcie to na uwadze. Aparat o rozdzielczości szesnastu megapikseli i jasności f dwa dwa radzi sobie świetnie, ale tylko na dworze w idealnych warunkach oświetleniowych. Na fotkach z pomieszczeń właściwie zawsze pojawia się cyfrowe ziarno, a detale często po prostu znikają lub zlewają się ze sobą. Podobnie jak w przypadku wyświetlacza, również tu doskwiera często przeciętne odwzorowanie kolorów i tylko dostateczny kontrast. To akceptowalna kamerka w tej klasie cenowej, ale w żadnym wypadku nie powinniśmy spodziewać się cudów. Wszystko zależy od naszych ambicji. Moje, jak widać, są bardzo wysokie. Redmi Note trzy uzupełnia energię do pełna w mniej niż dwie godziny, ale implementacja szybkiego ładowania pozwoliłaby nam wygodnie podładować go w kilkanaście minut przed wyjściem z domu, gdybyśmy zapomnieli zrobić tego wcześniej. Niestety, nic z tego. Nie czepiałbym się złośliwie, gdyby nie fakt, że Note korzysta z procesora Snapdragon sześćset pięćdziesiąt, który teoretycznie wspiera technologię Quick Charge i to w wersji trzy zero. Szkoda więc, że nie zdecydowano się na wykorzystanie jej. Czy Redmi Note trzy jest objawieniem i mesjaszem budżetowych telefonów, tak jak próbują go przedstawiać niektórzy użytkownicy? Nie aż tak bardzo. Jak każde urządzenie z tej półki cenowej, produkt ma swoje problemy. Jeżeli jednak szukamy solidnie wykonanego smartfona o dobrej wydajności i z funkcjonalnym systemem operacyjnym, Xiaomi na pewno nas nie zawiedzie.